Kolejna uchwała dotyczy ustalenia wysokości ekwiwalentu pieniężnego członka Ochotniczej Straży Pożarnej. Czy ktoś z Państwa radnych chciał? Radny Koszarek, proszę bardzo.
Ja bym chciał jeszcze raz złożyć wniosek o podwyższenie tej stawki do dziesięciu złotych.
Czy ktoś z Państwa jeszcze chciał zabrać głos w tej sprawie?
Ja to może...
Pan burmistrz, proszę.
Tylko chciałem jedno zdanie wyjaśnienia. My dla straży przewidujemy na ogół stałe kwoty. Podniesienie tej kwoty będzie skutkowało tylko tym, że strażacy więcej wezmą w ekwiwalentach, a mniej im zostanie na kupienie wyposażenia i sprzętu. Tylko tyle. Dla miasta, dla budżetu to nie ma znaczenia. Ma tylko znaczenie na rozkład wydatków wewnątrz straży.
Bo kwota przekazana jest stała.
Tak.
Pan radny Siekierzyński.
Ja mam pytanie takie, czy jest to postulat strażaków, no bo to właściwie oni powinni właściwie się do tego jakoś tam odnieść, że potrzebują taką zmianę, prawda, że chcą inaczej te środki dysponować, no tak to, tak to rozumiem, prawda? Wtedy ma sens podnoszenie, bo my, po co my mamy im robić lepiej, niż oni sami chcą, prawda?
Można.
Pan, dobrze, dziękuję. Pan burmistrz.
Na dzień dzisiejszy jedna ze straży w ogóle zrezygnowała z tego ekwiwalentu. Oni twierdzą, że chcą, aby całe pieniądze przeznaczać na, <clears throat> na sprzęt i na bieżące koszty utrzymania. Jest to straż w Świdrach Małych. Natomiast ekwiwalent, o ekwiwalent występuje tylko straż z ulicy Polnej, więc to, co Państwo uchwalicie, no będzie niby dotyczyło dwóch straży, ale tamci po prostu nie pobierają żadnego ekwiwalentu, pracują czysto społecznie.
Jeszcze ja dodam może, że tam była taka sytuacja, że y, kiedyś było tak, że y, komendant straży, tej Ochotniczej Straży Pożarnej w Świdrach Małych pobierał za pozostałych członków środki, nie zawsze im oddawał i stąd, bo, to znaczy nie chodzi o to, że on zabierał, nie, nie, nie.
To co z nimi robię?
Chodzi tylko o to, że przeznaczane były na cele straży. Po prostu była ich taka decyzja, że te środki i tak przeznaczane były na, na po prostu bieżącą działalność straży, więc yy, stąd po prostu potem wyszło tak, że jednak przestali, nie, nie chcą brać i, i te pieniądze i tak są na działalność straży przeznaczane, także to...
Po prostu to wychował ludzi.
Dziękuję bardzo. W związku z tym, że padł wniosek, aby stawkę za godzinę podnieść do dziesięciu złotych, głosujecie.
Mogę jeszcze?
Proszę bardzo, pan Ogniewski.
Znaczy, mi się, mnie się wydaje, że nie powinniśmy próbować spłycać tej dyskusji, prawda? Tu widzimy, że straże mogą tymi środkami gospodarować w sposób dosyć umowny. A wydaje mi się, że wobec tej stawki górnej, która tutaj jest przedstawiona w ramach siedemnastu złotych, prawda, no to to jest na poziomie sześćdziesiąt procent W jakiś stopniu możemy po prostu tych strażaków, którzy dbają jakby o nasze bezpieczeństwo pożarowe, docenić. A to, jak oni będą to dysponować, to jest już ich wewnętrzna sprawa, skoro pan burmistrz nawet o tym y, wspomniał. Więc y, proszę o podejście do sprawy dosyć poważnie i wydaje mi się, że jest to jakaś forma pozostawienia im możliwości wynagradzania tych, tych druhów, którzy tam no, prawie społecznie pracują, tak? Dziękuję.
Proszę pan burmistrz.
Proszę Państwa, ja tylko jeszcze skoro chyba powinniście Państwo wiedzieć, może wszyscy wiecie o tym, że strażak ma szansę uzyskania, albo może występować o ten ekwiwalent pod jednym tylko warunkiem, że zrezygnuje z dochodów z pracy. Jeżeli się zwalnia z pracy, to on zamiast pracy otrzymuje to. Jeżeli woli pracować i w tym czasie nie bierze udziału w akcji, to otrzymuje w pracy. To nie jest to, że on po prostu jedzie i, prawda, jest w akcji i mu się to wypłaca. Musi złożyć oświadczenie, że za ten czas nie brał poboru z pracy. I to jest jakby
Być wyższy.
jedna sprawa. Druga sprawa to jest również to, że musi mieć od szefa prowadzącego akcję poświadczenie, prawda, że ta jednostka tu brała udział i tyle godzin to trwało i tak dalej, i tak dalej. Stąd, ponieważ jest to pewne nagromadzenie dokumentów i pewnej odpowiedzialności, no bo to trzeba podpisać, prawda, że tu się nie wzięło, to trzeba pamiętać, żeby z pracy potrącono. Niektórzy z tego po prostu rezygnują, ale jest taki paradoks, że im mniej strażacy mają, to sobie większe stawki wyznaczają, bo tak jak czytaliśmy choćby w naszym powiecie, im mniejsze pieniądze się przeznacza na jednostkę straży, tym więcej się przeznacza na ten ekwiwalent. Ale do mnie przynajmniej żadna ze straży się dotychczas nie zgłaszała, aby ten ekwiwalent im podnieść.
Dobrze, pani radna Jakubowska, proszę.
Ponieważ temat był bardzo długo omawiany i myślę, że dogłębnie na posiedzeniu Komisji Budżetowej z udziałem wszystkich radnych, to chciałabym tutaj jeszcze przypomnieć, może jeszcze poproszę Panią Halinę o, o że my w Józefowie, mając dwie straże, chyba dbamy o te straże. Dwie straże i spore pieniądze z budżetu idą na te straże, więc myślę, że chyba nie, nie jesteśmy tutaj osobami, nie jest, Rada nie skąpi pieniędzy, mając dwie straże, w stosunku na przykład do straży, które działają w powiecie, no chyba jesteśmy tutaj w czołówce w finansowaniu Ochotniczej
Czy my możemy zapłacić takie wynagrodzenie, że płacimy tylko te pieniądze na naszym terenie?
Ale to nie,
Straży Pożarnej.
Nie, nie, ale no.
O tym, że dbamy o te straże i że chyba nie powinny narzekać i myślę, że tutaj nieładnie mówiąc, no dopieszczamy je także i z pieniędzy budżetowych.
No to wiemy doskonale, tak.
Dziękuję. Pan radny Siekierzyński.
Ja chciałem sp- też spytać pana Józefa, to znaczy tak, bo wydaje mi się, że yy, no jest jakby o czym rozmawiać, w sensie takim, że w świetle tego, co mówi pan burmistrz, że, że niektórzy z nich jak gdyby no rezygnują, ale jest możliwość dla tych niektórych, dla, dla tych, którzy rezygnują z zapłaty, jakby podniesienia, nie jest to podniesienie, a stworzenie możliwości podniesienia, ale moje pytanie jest takie, czy, czy pan ma jakieś sygnały, że oni chcieliby z tego korzystać, bo, bo jeżeli to jest tylko tak sobie rzucić, może być osiem, może dziesięć, ale jeżeli oni to zgłaszają rzeczywiście, to znaczy, że jest taka potrzeba i można im zezwolić wtedy gospodarować tymi pieniędzmi zgodnie z tym, jak oni to czują, prawda, bo oni najlepiej wiedzą, prawda, jak tym gospodarować, tak mi się wydaje, będąc wewnątrz tej systemu.
Dzień dobry.
Więc jest pytanie do pana, czy pan ma jakiś sygnał, że taki jest postulat ich?
Tak, mam taki sygnał. Chciałbym, chciałem powiedzieć, że bardzo dużo robią w tej straży. Proszę iść zobaczyć, sami zrobili sobie łazienkę, glazurę, wszystko.
A, zaraz, zaraz.
Co?
Nie, nie, ale to jest nie na temat. Ja, py- ja pytam o to, czy oni chcą przeznaczyć na płacę, a nie na przykład na kafelki, na tą glazurę, nie? Bo czy pan ma takie sygnały? Bo jeżeli tak, to w porządku, to zgoda, nie? Tylko chciałem tylko mieć informację.
Na, na płacu.
Ja... No to mnie się wydaje, że no nie ma co specjalnie się sprzeciwiać.